Co to za kolor?
Zamówiłam sobie ostatnio naszej szczoteczki, które podobno można sterylizować, więc zaraz to przetestuję.
To słuchajcie, ja już to też sprawdzałam. To, że coś jak wejdzie do autoklawu i wyjdzie tego samego kształtu, to nie oznacza, że ma atesty i można to sterylizować. Więc ja już mniej więcej wiem, co tu się będzie działo, ale zobaczmy tego TikToka do końca.
Więc mam tu pakiet i zapakuję tutaj jedną szczoteczkę. Ale myślę, że sprawdzę to tylko na jednej i nie będę ryzykować, że coś się może stać ze wszystkimi. Wkładam szczoteczkę do swojego autoklawu i za jakieś 25 minut mniej więcej będę mogła zobaczyć efekty. Dobra, możemy zobaczyć, co z tego wyszło. To jest mega gorące.
No, ona się nie powyginała.
Wow. No, ze szczoteczką nic się nie stało, jest cała. A pakiet jest wystyrylizowany.
Zależy, gdzie je zamówiliśmy, czy na AliExpress, czy tam na Allegro. Jeżeli jest to sklep medyczny i jest napisane w tym sklepie, że tak, ona przeszła testy, ten plastik pod wpływem wysokiej temperatury nic tam nie wydziela, nic się nie dzieje, można to wysterylizować, przeprowadziliśmy testy, sterylizowaliśmy, robiliśmy posiewy, wszystko tego, są czyste, to okej, ale tak sobie robić, bo się nie skurczy, no nie wiem, czy bym chciała ryzykować.